Pracownie dydaktyczne są wyposażone w ten najnowocześniejszy sprzęt, aktualny. Studenci mają możliwość obcowania i poznawania, jak funkcjonuje i jak obsługiwać obecną aparaturę, często specjalistyczny sprzęt służący do testowania materiałów. I tu muszę powiedzieć, że w tym zakresie wykazują dużą odpowiedzialność, to znaczy rzadko naprawdę zdarza się, że jakieś urządzenie ulegnie uszkodzeniu, no, w jakiś sposób nieumyślny, czy przez jakąś nieuwagę, czy celowe działanie. Także tutaj mamy wzajemnie do siebie duże zaufanie, ale też rola duża prowadzących, żeby odpowiednio te zajęcia dydaktyczne przygotować. Kwestia próbek. Tutaj no, ze względów też optymalizacji finansowej to zaplecze pracowników technicznych mamy nieduże, a więc część tych obowiązków przygotowywania zajęć dydaktycznych leży po stronie prowadzących konkretne zajęcia dydaktyczne. Na naszym wydziale są i kierunku technologia drewna są te trzy moduły. Ta część prezentowana przez profesora Mariusza Mamińskiego po części dotyczyła tego modułu zarządzania i technik komputerowych w inżynierii materiałów drzewnych, ale w szczególności to zarządzanie i techniki komputerowe są domeną pracowni komputerowej i tu głos oddaję panu doktorowi Mateuszowi Niedbale. Bardzo proszę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam zaszczyt pokazać Państwu jedną, mam nadzieję, z najważniejszych pracowni, pracownię projektową. Dlaczego najważniejszych? Dlatego, że we współczesnym świecie wszystko zaczyna się tak naprawdę od pomysłu. A to właśnie w tej pracowni rodzą się najśmielsze, czasami z początku wydające się dosyć śmieszne pomysły naszych studentów. Nasza pracownia wyposażona jest w 16 pełnowymiarowych stanowisk informatycznych. Te stanowiska z kolei wyposażone są w specjalistyczne programy do projektowania. Takie programy jak Top SolidWorks, Abaqus z różnymi nakładkami, ale o tym Państwu powiem chwileczkę później, jak przejdziemy już do części omawiania. To, co ważne, pozwalamy się rozwijać wszystkim naszym studentom, także tym, którzy z pewnych przyczyn mają jakieś niepełnosprawności. W naszych salach, w każdej sali znajduje się stanowisko przystosowane dla osób z niepełnosprawnościami. To jest stanowisko, przy którym mogą pracować zarówno studenci niewidomi, jak i głusi. Całe to stanowisko jest modułowe, można je w każdym momencie przystosować do każdego studenta, z którym będziemy tutaj pracowali. To, co istotne, ta nasza pracownia projektowa pełni rolę nie tylko Pracowni, w której pomagamy rozwijać umiejętności inżynierskie naszych studentów. To tutaj także tworzą się projekty marketingowe, tutaj także tworzą się projekty dotyczące rachunku kosztochłonności danych projektów. To tutaj tworzą się także wszystkie pomysły naszych studentów, które pozwalamy im na tyle, na ile oczywiście możemy realizować. To, co istotne, to przede wszystkim to, że w połączeniu z twardymi kompetencjami inżynierskimi, które dają możliwość projektowania naszym studentom, pozwalamy im również rozwijać miękkie kompetencje. Czasami ta sala, którą Państwo widzicie, zmienia się w deski małego teatru. A to dlatego, że pomagamy rozwijać te kompetencje, które na rynku we współczesnym świecie są bardzo istotne. Nowoczesne techniki menedżerskie, marketing to te przedmioty, na które musimy postawić bardzo duży nacisk, wypuszczając współczesnego inżyniera technologii drewna czy meblarstwa. Bo te kierunki to połączenie ogromnej wrażliwości artystycznej z doskonałymi umiejętnościami technologicznymi i technicznymi, a przede wszystkim z umiejętnością wprowadzenia się i funkcjonowania na współczesnym rynku, nie tylko związanym z technologią drewna czy przemysłem drzewnym i meblarskim, ale w ogóle w takim holistycznym pojęciu i rozumieniu tego rynku. A teraz przejdę z Państwem do jednej chyba z najważniejszych, do jednego z najważniejszych pomieszczeń naszego wydziału, bo to tam tak naprawdę nasi studenci odbierają pierwsze szlify. Proszę Państwa, zmierzamy teraz do auli. To jedna z czterech auli, które na naszym wydziale funkcjonują. To są pełnowymiarowe aule, które mieszczą do 200 osób. Oczywiście w tej chwili z powodu pandemii nasze aule są specjalnie oznaczone, dlatego że w momencie wykonywania czy ustanawiania tak zwanych zajęć hybrydowych po prostu wyłączyliśmy co drugi rząd. Ta aula, proszę Państwa, może na pozór nie różni się niczym nadzwyczajnym, ale to, co podkreśliłem na samym początku, to przede wszystkim fakt, że we wszystkich naszych czterech aulach mamy 4 miejsca dla osób z niepełnosprawnościami i one w pełni mogą korzystać z całej infrastruktury naszego budynku, co we współczesnym świecie jest bardzo istotne. To, co najważniejsze, to system nagłośnienia. W wielu dużych salach największy problem to problem nagłośnienia, czyli zrozumienia tego, co mówi wykładowca. To oczywiście generuje wiele komplikacji, ale to, co najważniejsze, to komfort.
Komfort w tych salach, w których studenci w czasie normalnego, stacjonarnego pobierania nauki spędzają przecież najwięcej czasu. To, co najistotniejsze, to to, że nasza aula jest klimatyzowana, a wielopunktowy system nagłośnienia powoduje, że w każdym miejscu tej auli głos wypowiadany przez wykładowcę czy prowadzącego jest zrozumiany, a przede wszystkim czytelny dla studenta. To właściwie na tyle. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję za tą krótką wycieczkę.
Ja jeszcze tylko dopowiem tego, czego nie było widać, ale na poszczególnych piętrach, korytarzach, które są przestrzenne, są takie miejsca, kąciki pracy dla studentów, gdzie są różnego rodzaju meble, stoły, krzesła, też wejścia do internetu. Zresztą w całym budynku funkcjonuje też oczywiście ten szerokopasmowy Wi-Fi, jest do tego dostęp. I wyposażenia tych kącików pracy dla studentów mamy dzięki współpracy z wieloma firmami meblarskimi. Dzięki nim to wyposażenie jest i tej współpracy, a dzięki temu też jest to, myślę, reklama dobra dla tych podmiotów i one to rozumieją na tym poziomie też, współpracując z naszym kierunkiem studiów.